Witamy na naszym szkolnym, tradycyjnym, mikołajkowym czytaniu przy kominku. W naszej szkole staramy się zachęcać wszystkich do czytania i pokazywać, że spotkanie z książką to coś wspaniałego i fascynującego. Dlatego w Mikołajki spotykamy się co roku przy naszym szkolnym kominku, żeby wspólnie posłuchać tekstów, które wprowadzają nas w radosny nastrój oczekiwania na nadchodzące święta Bożego Narodzenia. Przed nasz kominek zaprosiliśmy dziś uczniów naszej zerówki szkolnej, a Was wszystkich zapraszamy do wspólnego słuchania przed ekranami w Waszych domach. Rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie wierszy, które przeczytają dla Was pani dyrektor Małgorzata Skwira. Brawo, brawo. Pani Jolanta Szewczyk-Jankowska. Pani Grażyna Wajman. Oraz nasz święty Mikołaj. Brawo!
Dzień dobry! O, dzień dobry! Jaka nowoczesna szkoła!
A teraz, drogie dzieci, czas na wiersze, które mówią o najbardziej znanym symbolu zbliżających się świąt, czyli oczywiście o choince. Pierwszy wiersz nosi tytuł Przyszedł kotek pod okienko, a drugi Aniołki. Wiersz Przyszedł kotek pod okienko przeczyta nam pani Jola Szewczyk-Jankowska.
Przyszedł kotek pod okienko i oczom nie wierzy. Jeszcze rano na choince śnieżek leżał świeży. Jeszcze rano z jej gałązek śnieg strącała wrona. A tu, patrzcie, stoi w domu pięknie przystrojona. Jest na drzewku smakołyków wybór jakże wielki, pomarańcze i orzechy, pierniczki, cukierki. Myśli kotek pod okienkiem. Widać zwyczaj taki, że raz w roku na choince wiesza się przysmaki. Oświetliła gruba świeczka wielkie kocie oczy.
Które zdawać się mówiły, zjadłbym te łakocie. Patrzy kotek na pierniczki, cukierki i szyszki. I tak myśli, wszystko pyszne, lecz brakuje myszki. Nagle drzwi się otworzyły i zaraz ktoś kotka, żeby nie stał sam na mrozie, zaprosił do środka.
Aniołki. Nie miały aniołki choinki na święta. O choince dla nich nikt nie pamiętał. Popatrzyły na siebie, wywierciły dziurę w niebie. Złapały za czubek największą choinkę, przywiązały do niej bardzo długą linkę i wciągnęły ją na górę przez tę dziurę, w niebie dziurę. Stanęła choinka w samym środku nieba. Orzekły aniołki, że ją ubrać trzeba. Więc skoczyły przez tę dziurę po orzechy do wiewiórek. Chciały pozapalać świeczki choinowe. Święty Florian, strażak, złapał się za głowę. Matko Boża, Matko Boża, chcą mi w niebie zrobić pożar. Spojrzał na choinkę święty Florian, strażak. Zamiast świeczek gwiazdy pozapalać kazał. I zaśpiewał święty Florian z aniołkami Gloria, Gloria.
W naszym kominkowym czytaniu nie może zabraknąć postaci, na którą z niecierpliwością czekają wszystkie dzieci. Czy wiecie, kto to taki?
Mikołaj.
Mikołaj! Świetnie! Różnie przedstawiają jego postać, zwyczaje i miejsca, z którego wyrusza wraz z prezentami. Cóż, święty Mikołaj to bardzo tajemnicza postać. Posłuchajmy z uwagą wierszyków o świętym Mikołaju. Pierwszy wierszyk przeczyta któż to taki? Mikołaj!
Potem bałwan.
Słuchamy uważnie. Już jest zima. Idą święta. Każdy marzy o prezentach. Moc roboty, jak się zdaje, będą mieli Mikołaje. Mikołaje uśmiechnięci to najmilsi nasi święci. Przed Wigilią będą skłonni w świat wyruszyć z tej Laponii, gdzie jest mróz i śnieg nie taje, By odwiedzić inne kraje. <clears throat> Najpierw oni z prezentami pośród śniegów mkną saniami. Na południu śnieg nie pada. Pozostaje autostrada. W razie takiej niepogody wyruszają samochody. Do Hiszpanii, na Bałkany nie dojadą już saniami. Więc Mikołaj niemal każdy musiał zrobić prawo jazdy. A w Afryce słońce świeci. Tam czekają również dzieci i prezenty też dostaną, bo Mikołaj z karawaną na wielbłądzie po pustyni do gorącej brnie krainy. Na Grenlandię lot śmigłowcem. Mikołaja nad lodowcem. Chwilę później wśród zamieci eskimoskie wita dzieci. Przy polarnej, mroźnej zorzy podarunki trzeba złożyć. Aż się dziwi niedźwiedź biały, co też dzieci tu dostały. Do Australii już gotowy jest samolot transportowy. Nasz Mikołaj wraz z pilotem tam poleci samolotem. Bo Australia za morzami! Nikt nie dotrze tam saniami. W Polsce dzieci też się cieszą, choć Mikołaj przyjdzie pieszo.
Jest.
Każdy brzdąc zadowolony, oby prezent był trafiony.
Pod czerwoną peleryną ciepłe futro ma baranie. Jego konik z płową grzywą kolorowe ciągnie sanie.
Ja?
Długie wąsy, wąsy ma i brodę, dawno nie był u fryzjera. Ale nie dba o urodę, bo ma dużo pracy teraz. Wiezie paczki i prezenty. Dla Maciusia, dla Agatki. Każdy pięknie zawinięty w kolorowy papier gładki. Księżycową pędzi drogą, gdy miesiączek w nocy świeci. Lecz zobaczyć go nie mogą tylko nieposłuszne dzieci. U tych grzecznych sam się zjawi, wejdzie drzwiami lub kominem.
Komina.
Chętnie z nimi się pobawi, no i wręczy
Prezenty.
upominek. Kiedy w domu ich odwiedzi, czasem przy choince stanie. Zamyślony lubi śledzić choinkowych duszków taniec. Potem wskoczy do sań w pędzie, zniknie jego biała broda, przez rok cały go nie będzie. Jaka szkoda, jaka.
O świętym Mikołaju przeczyta nam Mikołaj.
No.
Święty Mikołaj to taki święty, który przynosi dzieciom prezenty. I choć to może jedynie bajka, mieszka podobno gdzieś w Mikołajkach. Ma tam, jak mówią, domek z ogródkiem, gdzie spędza chwile wytchnienia krótkie. Bo choć to męczy go pewnie nieraz, co dzień dla dzieci prezenty zbiera. Wreszcie nadchodzi chwila właściwa, więc renifery z północy wzywa, a z nimi sanie, do których święty ostrożnie wkłada wszystkie
Prezenty.
Ruszają sanie, mkną ponad drzewa. Święty Mikołaj wesoło śpiewa, a sań ku ziemi w szalonym biegu prezenty lecą, jak płatki śniegu. Nad ranem koniec podniebnej jazdy, na pożegnanie mrugają gwiazdy. I choć to może jedynie bajka, święty śpi w Mikołajkach.
Zima to nie tylko święta, Mikołajki i prezenty. Wszystkie dzieci czekają też na śnieg, sanki i oczywiście lepienie śniegowych bałwanów.
Nie.
O tym właśnie będą kolejne wiersze.
A tam bałwan?
Olbrzymi bałwan pod szkołą stoi. W dziurawym hełmie i w śnieżnej zbroi. Choć lecą wokół kule ze śniegu, on się nie boi tych kul w ogóle. Lecz gdy do domu już pójdą dzieci, w oku z węgielka łza się kręci. Nocą przychodzą więc na podwórko myszka, zajączki i lis z wiewiórką. Bałwan od razu czuje się śmielej, gdy obok niego są przyjaciele. Ten coś opowie, tamten zagada, a śnieg wciąż sypie, a śnieg wciąż pada.
O bałwanku ze śniegu przeczyta nasz bałwanek.
Piguły.
Ulepiły dzieci bałwana ze śniegu, w kapeluszu, z fajką w zębach, wygląda na pana. Pewno ci tu zimno, śniegowy bałwanie, chodźże do nas, chodź do szkoły, zjesz z nami śniadanie.
Zaiskrzył się bałwan, jakby śmiał się z tego. Mróz to mój przyjaciel, stopniałbym bez niego. Przyszła zima do bałwana. Jak się mamy, proszę pana, czy nie zimno panu może? Chyba coś na pana włożę. Ciepły szalik i kożuszek, abyś pan nie odmroził uszek. Nie potrzeba mi niczego, bo ja kożuch mam ze śniegu.
Ostatnim wierszem, który przygotowaliśmy dziś dla Was, kochane dzieci, wróćmy do tematyki mikołajkowej i postaci świętego Mikołaja, prezentów, jednak trochę inaczej niż dotąd. Posłuchajcie wiersza pod tytułem Prezent dla Mikołaja, który zaprezentuje nam pani Jola Szewczyk-Jankowska.
Pary, pary.
A ja się bardzo, bardzo postaram i zrobię prezent dla Mikołaja. Zrobię mu szalik piękny i nowy, żeby go nosił w noce zimowe i żeby nie zmarzł w szyję i w uszy, gdy z burej chmury śnieg zacznie pruszyć. Niech się ucieszy Mikołaj Święty. Tak rzadko ktoś mu robi prezenty. Proszę, święty Mikołaju.
Taki duży szalik.
Tak, piękny szalik.
Duży Mikołaj to duży szalik!
Dziękuję.
Brawo.